Dzień dobry, drodzy rówieśnicy, gimnastyka poniedziałkowa, czyli po weekendzie, który był u mnie deszczowy, taki nie bardzo był. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie lepiej, bo u mnie już nie ma żadnej chmureczki i to jest bardzo miłe. Wdech, wydech. A wczoraj były deszcze, więc może będą grzyby. <laughs> No zobaczymy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Ręce w bok, kciuk góra, kciuk dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. No i zaczynamy rozgrzewkę. Tradycyjnie od rozgrzania mięśni szyi. Głowa na bok, na ramię bardzo delikatnie, ona sama sobie opada. Wdech, wydech, rozciągając boczną ścianę mięśni szyjnych. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Wyprost. Druga strona. Głowa na drugie ramię. Wracamy do pozycji wyprostowanej. Rozluźniamy i głowa w dół. Mamy napięte mięśnie brzucha, opuszczone barki i głowa lekko, minimalnie kołysze się na boczki, ale ta góra dwa centymetry na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I takim lekko wahadłowym ruchem przechodzimy do pozycji wyprostowanej. Wdech, wydech, a następnie odchylamy głowę do tyłu.
Powrót do pozycji wyprostowanej i powtarzamy. Głowa na bok. No i czujemy w tej chwili, jak się rzeczywiście mocniej mięśnie szyjne rozciągają. Bardzo miłe uczucie. Wdech, wydech, wdech, wydech. Wyprost. Głowa na drugą stronę, na drugie ramię i znowu łagodnie własnym ciężarem czujemy, jak rozciągane są boczne mięśnie z tej strony szyi. Powoli prostujemy się i pochylamy głowę do przodu. Patrzymy, czy brzuch, mięśnie brzucha są napięte i czy barki są opuszczone. Wdech, wydech, wdech, wydech. No i teraz ten lekko wahadłowy ruch. I powoli, powoli, powoli wracamy do pozycji wyprostowanej, a następnie odchylamy głowę do tyłu. Barki cały czas mamy opuszczone. I powoli wracamy do pozycji wyprostowanej. Wdech, wydech. A teraz obydwie dłonie nad obojczyk. Ważna część, gimnastyka twarzy. Dociskamy do siebie nad obojczykiem. Głowa w bok, do tyłu, broda wysoko i patrzymy w sufit. Powoli, powoli głowa na drugą stronę, na drugi bok, do tyłu, broda wysoko i sufit. I kilka wdechów i wydechów. Jak mamy kłopoty z opadającymi mięśniami twarzy w dół, chomiki, to wtedy to ćwiczenie robimy dłużej albo powtarzamy je częściej.
Powoli wracamy do pozycji wyprostowanej, rozluźniamy lekko i powtarzamy jeszcze raz, żeby ćwiczenie było skuteczniejsze. Głowa w bok, do tyłu, broda wysoko i w sufit. Rozciągamy mięśnie żuchwy. Uaktywniamy je i oddychamy. Powoli głowa na drugą stronę, bok, tył, broda i patrzymy w sufit. Rozluźniamy. Rozluźniamy również barki, przód, tył, przód, tył, mocniej. Skręcamy się lekko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wyprost, druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wyprost. Wdech, wydech. Wracamy do pierwszej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wyprost, lekkie rozluźnienie i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Jedna ręka na boku uda. Sunie sobie w kierunku dołu podkolanowego, a druga ręka nad nami, z tym, że jeżeli ktoś ma kłopoty z nadciśnieniem albo z, z jaskrą, to nie podnosi ręki, tylko zostaje tutaj w tym położeniu. Wdech, wydech. Patrzymy na rękę, która jest nad nami. Wdech, wydech, wdech, wydech. Wytrzymanie. Wyprost. Wdech, wydech. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. Chwilę wytrzymamy. Wracamy do pierwszej strony powoli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy. Wdech, wydech, wyprost, rozluźnienie. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie.
Wyprost. I druga strona. Ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Przechodzimy do drugiej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I zostajemy, wracamy do postawy wyprostowanej. Wdech, wydech. Rozluźniamy jeszcze sobie minimalnie biodra, lekko ugięte nogi w kolanach i kręcimy w jedną stronę młynka. Dwa, trzy i w drugą. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz, raz, troszeczkę niżej, dwa, trzy i w drugą stronę raz, dwa, trzy. A teraz siadamy na macie. Dłonie mamy na kolanach. Odchylamy się do tyłu i do przodu. I wydech, i wdech, wydech, wdech, wydech, wdech. A teraz kładziemy się na macie i ćwiczymy wszyscy, również osoby, które muszą leżeć, ale tym bardziej powinny ćwiczyć. A my im towarzyszymy. Nam się to też przyda. Wdech, wydech, wdech, wydech. Zaczynamy od rozluźnienia stawów skokowych. Jedna noga zgięta, druga jest wyprostowana. Wdech, wydech i powoli zmiana. Druga jest prostowana, a stopa pierwsza zgięta. I znowu pięć razy. Raz, robimy to maksymalnie, rozciągamy, rozciągamy. Druga i trzy, i cztery, i ostatni raz pięć. I rozluźniamy. Kręcimy młynka sobie stopami w jedną stronę i do środka. No, a teraz mamy ręce na biodrach i teraz tak, żeby ten ruch wychodził aż z biodra, czyli mocno na stopa do przodu i potem do tyłu. Raz, dziesięć razy. Dwa, Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i rozluźnienie na boki i do środka. Wdech, wydech. A teraz obydwie stopy razem, wyprostowane, palce ciągną do tyłu, a teraz palce ciągną do przodu. dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i rozluźniamy na boki i do środka. Jeszcze raz boki i do środka. A teraz wciskając pięty w matę, wędrujemy sobie w kierunku pośladków. Jesteśmy przy pośladkach. Dobrze. Wdech, wydech, wdech, wydech. Unosząc lekko głowę, klepiemy sobie y, dwa razy jedną stopę, a potem drugą stopę. Po pięć razy. Uwaga, zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy głowę na matę, rozluźniamy troszeczkę kark. Wdech, wydech. A teraz dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluźniamy. Przytulamy kolana do siebie i masujemy kręgosłup trzy razy w jedną stronę i trzy razy w drugą stronę. Opuszczamy stopę na macie. I teraz obydwie stopy na piętach i na palcach. Raz, dwa, do przodu. Trzy, cztery, pięć. Napięty. Wdech, wydech i wracamy do pośladków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. A teraz pojedynczo. Raz jedna stopa jest na palcach, druga jest na pięcie. Idziemy do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Obydwie pięty. Wdech, wydech i wracamy. Pięta, palce. Uwaga. Raz, dwa, Trzy, cztery. Mocno uderzamy o matę. Pięć. I rozluźniamy kręgosłup. Przytulamy kolana do siebie i trzy razy w jedną stronę i trzy razy w drugą stronę. Stawiamy jeszcze raz stopy na matę. Dłonie mamy w pasie. Jedna stopa jest na, na piętach, druga na palcach. Już nie wędrujemy do przodu, tylko w miejscu. Uwaga, zaczynamy. Raz, dwa, dziesięć razy, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Uderzamy mocno, chodzi o pobudzenie obiegu krwi oraz limfy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Zostawiamy na razie stopy, niech odpoczywają, a my teraz mamy ręce w górze. Ręce w górze mamy i raz jedna ręka jest wyżej, raz druga, nie zginając łokci, tak? Uwaga, raz, dwa, trzy, cztery, dziesięć razy, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Odpoczywamy. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, barki opuszczone, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wdech, wydech. A teraz lekko unosimy dłonie nad udami, tak? I uderzamy. Raz jedną ręką, raz drugą. Raz, dwa, wysuwając dłonie mocno do przodu. Trzy, cztery, pięć, dziesięć razy. Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Odpoczywamy. Wdech, wydech. Ręce do tyłu. Rozciągamy, unosząc głowę do przodu. Raz, dziesięć razy. Dwa. Napinamy mięśnie brzucha. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wdech, wydech. Rozluźniamy troszeczkę mięśnie karku. Odsuwamy głowę lekko do tyłu. Odchylamy ją. Ciężar ciała jest na rękach i unosimy lekko barki w górę i kręcimy młynka czubkiem głowy. Raz, dwa, trzy, powoli. I druga strona. Raz, dwa, trzy. Odpoczywamy.
Wdech, wydech. Jeszcze raz, uwaga. Ciężar ciała na rękach. Unosimy się lekko, głowa odchylona. Raz, dwa, trzy i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. Odpoczywamy. Wdech, wydech. Ostatni raz. Ciężar ciała na rękach. Unosimy lekko tułów, głowa odchylona i kręcimy młynka. Raz, dwa, trzy razy w jedną stronę i raz, dwa, trzy w drugą. Kładziemy głowę na matę. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz ręce w górę i raz jedna wyżej, raz druga i coraz do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wdech, wydech. Jedziemy z powrotem do przodu, do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wdech, wydech i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wdech, wydech. Wracamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jesteśmy w górze. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz stopy w gó-, do góry, nogi. Jedna obok drugiej i kręcimy młynka stopami w jedną i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. Coraz bliżej nad, nad głową. Cztery, pięć i odchylamy. A teraz przytulamy do siebie kolana, rozluźniamy troszeczkę. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz stopy w górze. Wdech, wydech i młynek. Raz, dwa, trzy. Staramy się, aby stopy były nad głową. Cztery, pięć, żeby mięśnie brzucha pracowały i z powrotem. Dwa, trzy. I rozluźniamy rowerek. Raz, dwa, Trzy, cztery, pięć i do tyłu raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przytulamy kolana do siebie. Trzy razy młynek w jedną stronę i trzy razy młynek w drugą stronę. Stawiamy sobie stopy na matę. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz napinamy mięśnie pośladków, mięśnie wewnętrzne i mięśnie brzucha. Podnosimy leciutko, leciutko biodra w górę. Cały czas trzymamy napięcie. Rozchylamy troszeczkę kolana i lekko bujamy się na boki. Cały czas trzymamy napięcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Niewysoko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz kolana się schodzą i kręg po kręgu w dół. Wdech, wydech. Jedna noga do przodu rozluźniona, druga noga do przodu rozluźniona. Wdech, wydech. Jeszcze raz napinamy mięśnie brzucha, mięśnie pośladków, mięśnie wewnętrzne. Jedziemy do góry. Tak, rozchylamy kolana i boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Trzymamy, trzymamy napięcie. Schodzą się kolana i kręg po kręgu, kręg po kręgu w dół. Wdech i wydech. Moment odpoczywamy i ostatni raz. Trzymamy napięcie na pośladkach, mięśniach wewnętrznych i na brzuchu. Góra, jedziemy do góry, jedziemy, jedziemy. Rozchylamy lekko kolana i bujamy się na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, wytrzymanie. Kolana się schodzą i kręg po kręgu schodzimy w dół. Dobrze. A teraz jeszcze na brzuch, na moment. Ważna sprawa, trzeba sobie rozluźnić stawy kolanowe, bo one w starszym wieku mogą dokuczać. Chwytamy za stopę i lekko staramy się docisnąć do pośladka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Rozluźniamy, druga stopa.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wytrzymanie. Wracamy do pierwszej nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy. Druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Ostatni raz wracamy do pierwszej nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Poluzowujemy. Powoli przekręcamy się z powrotem na plecy. Ręce wzdłuż ciała. Nabieramy powietrze nosem. Wydychamy ustami. Rozluźniamy wszystkie mięśnie. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Powoli rozluźniamy palce, poruszamy stopami, palcami stóp. Stawiamy jedną stopę na macie. Skręcamy powoli biodra w bok, podpierając się jedną ręką. Przechodzimy do siadu skrzyżnego. Dłonie mamy na kolanach. Wdech, wydech, ręce w bok. Z wdechem rozciągamy się, unosimy ręce. I z wydechem opuszczamy dłonie na serce i miłego dnia. Do następnych ćwiczeń. Do widzenia.